Źródła podają, iż do obsady serialu Wednesday dołączy Luis Guzmán, który wcieli się w Gomeza, głowę kultowej rodziny Addamsów. Kilka miesięcy temu dowiedzieliśmy się również, kto wcieli się w tytułową rolę. Młodą Wednesday zagra bowiem Jenna Ortega. Serial wyreżyseruje Tim Burton, a za scenariusz odpowiadają Alfred Gough i Miles Millar. Pierwszy sezon będzie liczyć 8 odcinków i trafi na platformę Netflix. Wednesday będzie komedią Young Adult, która także będzie posiadać elementy tajemnicy. Główna bohaterka jest już studentką i próbuje powstrzymać swoje zdolności parapsychologiczne oraz skłonność do zabijania. Dziewczyna musi także rozwiązać pewną zagadkę sprzed 25 lat, która dotyczy jej rodziców. Marvel Studios udostępniło nowy plakat promujący serial What If. Skupia się on na odcinku, w którym zobaczymy świat bohaterów zombie. Widzimy tutaj głównie Kapitana Amerykę i Tony'ego Starka. Najbardziej zastanawiające jest to, czy postacie zachowają własną inteligencję, czy po prostu będą zwykłymi zombie, których często widzimy w różnych filmach. Jedno jest pewne, świat w tym uniwersum wygląda na bardzo zniszczony. 12 listopada 2021 roku na ekranach polskich kin zadebiutuje film Bo we mnie jest seks. W sieci pojawiła się zapowiedź produkcji. Film w reżyserii Katarzyny Klimkiewicz opowie o ikonie polskiej popkultury, czyli aktorce Kalinie Jędrusik. W obsadzie znaleźli się Maria Dębska, Leszek Lichota, Krzysztof Zalewski, Bartłomiej Kotschedoff, Borys Szyc, Katarzyna Obidzińska, Katia Paliwoda, Paweł Tomaszewski, Rafał Rutkowski i Dariusz Basiński. Autorkami scenariusza są Katarzyna Klimkiewicz i Patrycja Mnich. Nowa wersja The Suicide Squad odnosi sukcesy, jeżeli chodzi o większą część widzów i krytyków. Jednak nie przekłada się to na kwestie finansowe. Spodziewano się, że film Jamesa Gunna osiągnie, a nawet przekroczy pułap 30 milionów dolarów w weekend otwarcia. Niestety nie do końca się to udało i skończyło się tylko na 26,5 milionie dolarów. Nie wygląda więc na to, by sukces komercyjny szedł w parze z artystycznym. Jak na ironię, powszechnie skrytykowany Legion Samobójców Davida Ayera z 2016 roku obronił się wyśmienicie w box office. Oczywiście na obecną chwilę mamy szalejącą pandemię, a dodatkowo tytuł produkcji może się już widzom źle kojarzyć. Zawinić mógł zatem też marketing. Bloodsport, jedna z głównych postaci filmu The Suicide Squad, zaszokowała fanów dceu swoją przeszłością i powodem, dlaczego złoczyńca trafił do więzienia Belle Reve. W produkcji dowiadujemy się, że Robert Dubois postrzelił Supermana kryptonitowym nabojem, przez co superbohater trafił na oddział intensywnej terapii. Niestety nie mieliśmy szansy zobaczyć wspomnianego starcia. Nie oznacza to jednak, że nigdy tego nie zobaczymy. Podczas wywiadu w programie Entertainment Tonight Idris Elba został zapytany o to, co chciałby zobaczyć w kontynuacji historii Bloodsporta.
Aktor bez zastanowienia podsunął pomysł prequela, który opowiedziałby o tym, co spowodowało, że Dubois postrzelił Supermana. Premiera Shang-Chi coraz bliżej, więc kolejne materiały promujące film Marvela przypuszczają szturm. W następnym klipie pojawia się zatem kilka nowych kadrów, w tym znowu kawałeczek starcia Wonga z Abomination. Kampania promocyjna filmu Shang-Chi i Legenda Dziesięciu Pierścieni jest kontynuowana. Po masie spotów, zwiastunów i plakatów Marvel Studios przygotowało dla nas nowy plakat. Shang-Chi i Legenda Dziesięciu Pierścieni trafi do polskich kin już na początku września. Na tym plakacie oczywiście widnieje główna gwiazda filmu, Simu Liu jako Shang-Chi podczas walki z głównym antagonistą produkcji, Mandarynem. Zdaje się, że jest to tylko połowa dzieła, więc zapewne wkrótce otrzymamy drugą połówkę. Nie można zaprzeczyć, iż promocja filmu Spider-Man No Way Home wiąże się z wystawieniem fanów na cierpliwość. Premiera widowiska już w grudniu, a do tej pory nie otrzymaliśmy jakiejkolwiek zapowiedzi. Okazuje się jednak, że w sieci udostępniono zwiastun, który na pierwszy rzut oka wygląda jak oficjalny. Zwiastun ten sprawił, iż wielu fanów uwierzyło w jego autentyczność. Niemniej, jak się okazuje, w opisie filmu jest napisane, że jest to fan-made. Warto jednak przyznać, że jest to jeden z niewielu fanowskich zwiastunów owego filmu, który robi zaskakująco dobre wrażenie. Na szczęście nie jest to jedyna informacja o tej produkcji. Kilka nowych grafik promocyjnych z filmu Spider-Man No Way Home zostało udostępnionych na Twitterze. Widzimy na nich Spidermana, Doktora Strange'a czy ciekawe napisy powiązane z Mysterio. Na grafikach promujących widzimy także czarno-złoty strój Spidey'ego, który jak potwierdzono jest zasilany magią. Jednak prawdopodobnie najbardziej intrygujący obraz zdobi koszulkę, na której Peter Parker jest zdemaskowany. Jak wiemy, pod koniec Daleko od domu został on zdemaskowany przez Mysterio. Przecieki potwierdziły się. Jerzy Dudek pojawi się w grze FIFA 22 jako grywalna postać w trybie FIFA Ultimate Team. Polski bramkarz został uhonorowany kartą FUT Heroes. Karty FUT Heroes to nowość, która pojawi się w grze FIFA 22. Dzięki niej w trybie FIFA Ultimate Team będziemy mogli stworzyć własną drużynę z jeszcze większą liczbą legend światowego futbolu. Jerzy Dudek został upamiętniony specjalną kartą FUT Heroes ze względu na słynny występ w wygranym finale Ligi Mistrzów z 2005 roku, w którym wsławił się nietypowym, ale skutecznym zachowaniem w czasie obron rzutów karnych, który określono mianem Dudek Dance. Karta golkipera otrzymała w grze ocenę 86. Posiadać będzie specjalne powiązanie gwarantujące specjalne zgranie z innymi zawodnikami Premier League oraz Polakami. Morbius po wielu poślizgach w końcu trafi do kin na początku 2022 roku. Zobaczymy w nim filmowy debiut jednego ze złoczyńców Spidermana, Michaela Morbiusa, granego przez Jareda Leto. Dodatkowo w filmie pojawi się Michael Keaton czy Matt Smith. Wygląda jednak na to, że twórcy przyszykowali dla nas kolejną niespodziankę. Podczas wywiadu ze szwedzkim portalem Movie Zone, Daniel Espinosa, reżyser filmu Morbius, chyba powiedział trochę za dużo na temat nadchodzącego projektu. Espinosa został zapytany o to, jak to jest pracować z wielkimi gwiazdami kina. Reżyser w odpowiedzi wspomniał Innymi o Keatonie, który jak wiemy z pierwszego zwiastuna pojawi się w produkcji. Aczkolwiek w wypowiedzi nie zabrakło także pewnej niespodzianki. Powiedział on: zazwyczaj zanim dzień w ogóle się zacznie, dziwnie się czuję, kiedy patrzę na harmonogram i stoję sam na planie. Kiedy pochodzisz dookoła, nagrywanie wygląda dokładnie jak szwedzka produkcja, ale kiedy spojrzysz na harmonogram i odczytasz takie nazwiska jak Michael Keaton, Jared Leto, Tom Hardy, wtedy wydaje się to fajne i bardzo ekscytujące. Czyżby w filmie Morbius miał także pojawić się Venom? Netflix umieścił w sieci plakat oraz oficjalny zwiastun filmu anime Wiedźmin Zmora Wilka. W trwającej ponad 2 minuty zapowiedzi produkcji mającej rozszerzyć uniwersum powstałe na bazie powieści Andrzeja Sapkowskiego dowiadujemy się, że film przedstawi pełną genezę postaci Vesemira. Nie tylko zobaczymy czasy jego młodości i udziału w bitwie o Kaer Morhen, ale pokazane zostaną także sceny z wiedźmińskiego szkolenia i przejścia prób traw przyszłego mentora Geralta z Rivii. Doom Patrol już wkrótce powróci z trzecim sezonem. Hitowy serial HBO Max ponownie zawita na platformę pod koniec września, a już dzisiaj otrzymaliśmy pierwszą zapowiedź kontynuacji tej zakręconej historii. Trzeci sezon trafi na platformę streamingową 23 września. Po cliffhangerze spowodowanym pandemią koronawirusa w końcu otrzymamy odpowiedzi na frustrujące nas pytania oraz oczywiście wiele pokręconych niespodzianek. Aktualnie trwa licytacja, która dotyczy produkcji filmu o słynnej agentce Sue Mengers. Informację tę potwierdziła m.in. Jennifer Lawrence, która wcieliłaby się w główną postać filmu. Sue Mengers była agentką artystyczną, którą charakteryzowała niezwykła charyzma, a także oddanie w zawodzie, który wykonywała. Jej lista klientów obejmowała takie nazwiska jak Barbra Streisand, Steve McQueen, Michael Caine czy Cher. Mengers zmarła 15 października 2011 roku w wieku 81 lat. Duna to najnowsza produkcja Denisa Villeneuve, oparta na powieści Franka Herberta. Kampania promocyjna trwa w najlepsze i dzięki temu otrzymaliśmy kolejny plakat produkcji. Na nowej grafice znajduje się większość bohaterów filmu. Fani książkowego pierwowzoru są jak na razie niezwykle uradowani tymi materiałami promocyjnymi. Do tego na naszej stronie internetowej możesz znaleźć recenzję BBPO Znany Diabeł oraz quiz Kto to powiedział? Rozpoznaj kwestię z Supernatural. Oczywiście wszystkie linki do newsów, recenzji i quizów znajdziesz w opisie. Jeżeli podobał Ci się ten film, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, aby nie pominąć żadnych nowych informacji o filmach, grach, muzyce, książkach oraz komiksach. Dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia jutro.